Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy dłubać przy samochodzie, przy Ibizie. Wersja sześć L, słuchajcie, są oryginalnie takie kratki. Ja wiem, mi się one nie bardzo podobają, w każdym razie postanowiłem je zmienić. Trochę się tutaj namęczyłem i napociłem, także nie nagrywałem tego, jak ściągałem yy, te kratki. W każdym bądź razie, żeby nie było lipy, to też pokażę wam, jak to ściągnąć. Słuchajcie, każda kratka składa się z takich tutaj zaczasków i wchodzi ona tutaj w zderzak. Yy, I tutaj się wsuwa. Także patrzcie, metoda wsuwania jest taka, że wsuwamy. Czekajcie. Wsuwamy tutaj i wciskamy ją sobie. Tutaj są do góry zaczaski i na dole. Ona generalnie wejdzie płynnie. Tylko żeby ją wyciągnąć, musimy tutaj podważyć. O tak mniej więcej. Cyk, cyk i ona nam wyskoczy. Także nie wiem, ja dorwałem na Allegro za trzydzieści dziewięć złotych yy, inne krateczki, takie te everowskie. Także już wam pokazuję co i jak. Patrzcie, patrzcie. O, taki bajerek. Taki bajerek kupiłem. Pokażę wam, jak to mniej więcej siedzi. Te wyglądają tak. Wyciągamy. I tutaj mamy tak samo. Wsuwamy tak samo. I główne zaciski są tu, te dwa boczne. Czyli wsuwamy pierw. Czekajcie. O, wsuwamy tutaj. I teraz, no i teraz jest lipa jak byk, bo nie podoba mi się ten kolor. Bo to nie jest taki czarny, typowo czarny, tylko jakiś taki, nie wiem, szary albo coś w tym stylu. No i zanim to zamontujemy, to zaniesiemy te krateczki ładnie sobie do domu, wezmę i je pomaluję na czarny mat, albo na nie wiem, na jakiś wezmę jakiś czarny kolor sprayem. Nagram wam to, jak to będę robił, także na chwilę mi znikniecie, będzie ucięcie filmiku i zaraz dłubiemy dalej. To do zobaczenia zaraz, ja idę po sprzęt. Dobra, majstry moje, jednak zmiana planów. Stwierdziłem, że jednak będzie lepiej wyglądał połysk. Nie wiem, nie podoba mi się ten mat. Byłem na dole zobaczyć w samochodzie, jak to leży i jest lipa. Robimy w połysk, taki, tak jak w sumie planowałem. Będzie moim zdaniem dużo lepiej. Jedną kratkę już na próbę pomalowałem sobie, wyszło całkiem spoko. Nie chciałem was zanudzać, także przy was zrobię drugą. Druga wiadomo gorzej, bo już patrzy ktoś, to nie zawsze wychodzi tak jak powinno.
Ale dobra tam. To tam jest. Nie robimy komuś, tylko robimy sobie. Także nawet jak coś nie wyjdzie, to nie można mieć do nikogo żalu ani pretensji. Nie lubię połyskiem malować. Strasznie nie lubię malować połyskiem. Boję się zawsze, że dam go trochę za dużo albo coś i zaraz zrobią się zacieki. Strasznie mnie to denerwuje. No człowiek wiadomo, chciałby, żeby wyszło jak najlepiej. A często, gęsto właśnie przedabrza, bo chciałby, żeby było idealnie, bo to, bo to. Tak na przykład tutaj. W tym miejscu wydaje mi się, że wyszedł delikatny baranek. I teraz chuj wie, co z tym zrobić. Albo czekamy chwilę i poczekamy, aż podeschnie i damy drugą warstwę. Ale znowu jak zaschnie, to już jest taka lipa trochę. Bo wydaje mi się, że będą wtedy, będzie widać trochę. Na środku też mi się w niektórych miejscach nie podoba. Nie wiem, kurwa, poprawiamy. Dobra, może spróbujemy, co? Tak jeszcze raz, tak smyknąć, tak szybciutko, co? Hop, hop. I co? Tu? I co, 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 co? No tak jakby trochę lepiej, no nie wiem. Tutaj jest igła, tu na tym środku jeszcze tak. O, o. O, chyba będzie teraz tak idealnie. O, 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 o. Kurwa, teraz lepiej tylko tego nie dotykać. Odkładamy już spray, żeby nas nie kusiło. Nie wiem, powiem wam, że wydaje mi się, że dużo lepiej będzie to wyglądało. Nie wiem, jakoś tak się ładnie błyszczy, jakoś to, to tak kurde jakoś. Wydaje mi się, że bardziej pasuje. Mówię wam serio, byłem na dole, na dole kratki mają, bo mam jeszcze na dole kratki te plastry miodu też takie jakby yy, koło halogenów. I powiem wam szczerze, yy, duża różnica jest między tymi do góry, tymi teraz nowymi, co zrobiłem w mat, a tymi na dole. Wyglądało to tak trochę wieśniacko, bo było widać dużą taką różnicę właśnie jakby, no tak jakby typowo było wymienione to i jakby auto powiedzmy było bite. Nie podobało mi się to. Uważam, że czarny połysk fajniej się zleje. Yy, myślę, że będzie to dużo lepiej wyglądało. Nawet będzie pasowało mniej więcej pod karoserię auta, także nie będzie na pewno widać takiej różnicy, jak było widać wcześniej przy tym macie chujowym. Takim jak kupiłem, tak jak to kupiłem, tak jak wam pokazywałem, jak to wygląda na początku. Potem pomalowałem, to szczerze mówiąc wyszło jeden pies. I uważam, że teraz efekt finalny jest taki najfajniejszy. Raczej nie będzie to tak się błyszczało, bo no wygląda tutaj to aż za dobrze. Myślę, że jak na te moje malowanie sprayem takie <laughs> domowe, to nie będzie tak wyglądało. To jeszcze wyschnie i ten połysk trochę zniknie, ale na pewno będzie lepiej wyglądało jak ten mat. Także myślę, że efekt będzie podobny do tej oryginalnej kratki.
Plan jest taki, że ja chcę teraz to wziąć. O kurde. O, ja chcę to wziąć, chwycić. O tak. O. Nie będziemy tego trzymali na dworze. Nie będziemy tego trzymali na dworze, bo jest zimno i długo schnie. Także zrobimy to zupełnie w inny sposób. Tu już jedna leży, wyschnięta. Łe. Patrzcie. No nie wiem. I zrobimy to suszareczką. O, żeby szybciej wyschło. Tutaj będzie cieplutko. Suszareczka jeszcze do tego da takie fajne ciepełko, czyli szybciej zaschnie. I będzie spoko. Taki jest mój sposób. Każdy może mieć inny, jakby co, nic nie mówię. Ja mam taki patent i go robię. Także dobra, nie będę wam tutaj zanudzał. Widzimy się za chwilę, jak będziemy kleili znaczek F R. Mam nadzieję, że wyjdzie. Dobra, wyszło to mniej więcej tak. Nie wiem, szału nie ma, ale tragedii też nie. Uważam, że to jest stara, to jest tak jak pomalowałem tą nową. Wydaje mi się, że nie jest źle. Dobra, teraz robimy to tak. To sobie położymy tutaj. O. O, o, o. Leży idealnie. Będziecie wszystko fajnie widzieć. Oj. No. I teraz czekajcie, jak to mieliśmy w planach zrobić? Wyschło? Chyba wyschło. Żeby nie zepsuć efektu. Bo jeszcze nie do końca farba wyschła, ale nie chce mi się już czekać. Tam nie lubię takiego czekania, srania. Kurde, nie wiem, czy tu, czy tu, co mówicie. Tu? Kurwa, nie wiem. To i tak na samym dole tak kiepsko trochę, nie? Nie wiem. Czy nie? Czy jest dobrze? Dobra, to niech się klej rozgrzeje, bo ja to robię ogólnie na gorący klej. Nie wiem, taką miałem wizję od samego początku i tak robię. Nie będę jej teraz zmieniał. Dobra, finalnie będzie tutaj. Mam nadzieję, że będzie to spoko wyglądało, bo się trochę wkurzę, jak nie. Zobaczcie sobie.
Nie, no musi być dobrze, no. Czy nie? O Boże, to są takie niby małe szczegóły, ale kurde, no. Chciałem, żeby to wyglądało fajnie. Jak tak patrzyłem, no to wcześniej tu było i wyglądało spoko. Dobra, na samym dole nie jest, czyli tak się jakoś nie zlewa. Prosto? Dobra, robimy tak, trudno. Co będzie? A jak tam nasz pistolet? No i ostryk, musimy chwilę poczekać jeszcze, aż się nagrzeje klej. No niestety. Powiem wam, że stresuję się tym wszystkim, jak to wyjdzie, bo tak chciałbym, żeby to wyszło dobrze. Jak najlepiej chciałbym, żeby to wyszło. Boję się, że tym znaczkiem mogę coś schrzanić, że jest... Wcześniej miałem wyżej, miałem tak idealnie, to dziesięć razy wcześniej to odklejałem i przyklejałem, żeby mi się podobało. Efekt mi się finalny podobał. Kurde, nie chciałbym, żeby to było tak na samym dole. A tutaj akurat idealnie, no na przykład najchętniej bym chciał, żeby to było tak. Kurwa, ale znowu. A może zrób tak. Czy tak lepiej? Co mówicie? Hmm. Dobra, robimy tak i sru. Damy tutaj trochę kleju. Tu. Dobra, nie za dużo. Tu rozsmarujemy trochę. Oj, nie przesadziłeś z tym klejem. Chyba trochę przesadziłeś. Tutaj zwłaszcza. Dobra, szybko kleimy. Patrzymy, co będzie. Dobra, dobra, dobra. Tak, jest prosto. Myślę, że jest. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że się nie zawiodę, że to był dobry wybór. A tak jak mówię, jest to niby mały detal, niby coś, ale osobiście bardzo mi się podobało, jak to było. Nawet powiem szczerze, nie wyobrażam sobie, żeby nie było teraz tego. I patrzymy z drugiej strony. O, chuj, dawaj jeszcze tu.
Dajemy tutaj. Nie wiem, mam nadzieję, że, że wyjdzie spoko, no. Bo generalnie ten klej wcześniej robiłem na taśmę dwustronną i powiem wam szczerze, że nie trzymało mi to. Nie wiem, może miałem kijową taśmę, nie mówię, że nie, bo nie płaciłem za nią jakoś tam miliony. A teraz mam nadzieję, że z tym klejem to będzie taki strzał w dziesiątkę. Dobra, i kurde, no wygląda fajnie. Póki co. Patrzcie. Niby nie jest na ostatniej kratce. Jest tak, kurde, na przedostatniej. Dobra, ale trzyma się. W każdym razie się trzyma. Myślę, że nie powinno odpaść. To jeszcze damy dla pewności. Nie, no jest spoko moim zdaniem. Dobra, nie klechcimy już, bo zaraz przyjdzie do oderwania czasami i będzie dupa blada, bo będzie za dużo i zepsuje kratki sobie. Dobra. Dobra. Finalnie wygląda tak. Mi tam się podoba, nie wiem. Każdy ma inny gust, także na spokojnie. Wcześniej to była oryginalna kratka. Teraz mamy taką w połysku. Ta była, nie wiem, oryginalnie, nie wiem, czy to pół połysk może był, pół mat, nie wiem. Ocencie sobie sami. Była to na pewno... Czekaj, zaraz sprawdzę. Made in Spain. Myślę, że oryginał. Nie wiem, ta jest taka. Ta jest oryginalna Seata. Zobaczcie. Taką mi przysłali. Za trzydzieści pięć złotych.
Także nie wiem. Aha, chciałem jeszcze jedną rzecz zrobić. Tutaj chciałem trochę tutaj na tych noskach e, dać kleju. No powiem wam, że tak, e, tak jakby był tu luz ogólnie, jak wkładałem te kratki, nie wiem czemu. Także lepiej dam trochę kleju, bo mi, że mi się uda ten luz zniwelować. Nie wiem czemu, może to kwestia już była mojego zderzaka, że coś tam było nie halo. Ale trochę żebyśmy to pogrubili, bo kurde, nie podoba mi się ten luz, bo na starych, oryginalnych takiego luzu dużego nie było. Może też być tak, że jak wyciągałem ten, ten, yy, tą starą kratkę, to gdzieś tam odgiąłem albo coś. Kij wie. Także spróbujemy to trochę tym klejem niwelować. Patrzcie, bo w ogóle nie, wszystko to samo. Dobra, tam idziemy montować. Idziemy montować, majstry. To do zobaczenia zaraz. Zaraz będziemy oglądali efekt. Także tutaj macie efekt włożenia kratki. Czarny połysk. Zostawiłem jedną, żeby złożyć wspólnie, bo tej jednej wam nie pokazywałem, bo pada deszcz. Kurde, i trochę mi to tam nie wychodziło. Dlatego zaczekałem. W ogóle włożymy chyba maskę, bo nie podoba mi się trochę. Z tamtej strony jakby mi coś już strzeliło, jakiś jeden. O, tu weszło. Dobra. Majstry nie wsadzone. Wciskamy razem. Łe, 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 łe. Aha, to musi wejść pod spód. Zwróćcie na to uwagę. To pod spód. Mam nadzieję, że z drugiej strony też mi weszło. Bo nie zwróciłem, szczerze mówiąc, uwagi. O, siedzi. Skoczyć skoczyło. Widzicie? Jest taki delikatny jeszcze luz, nie? Ale dobra. Tu jest tak, a tu weszło pod to. Weszło idealnie. Także efekt finalny jest taki. Nie wiem, mi tam się podoba. Spoko jest. Jestem bardzo zadowolony. Mówię, zobaczcie, nie widać nawet różnicy między prawie górą a dołem. Teraz auto jest brudne, wiadomo, ale ogólnie nie ma tragedii. Myślę, że jest fajny efekt sportowy, jest spoko, podoba mi się. Strzałeczka do następnego. A kolejny odcinek robimy z doszorowania balkonu, <laughs> pomalowaniu naszych nerek. Także będzie wesoło, jak kobieta wróci. Trzymajcie kciuki, żeby, żeby się udało to doszorować jakoś. Na razinko. Cześć.